I dlatego są potrzebne referenda, tak? Oddolnie inicjowane, żeby tą hołotę odstawić po prostu od rządzenia. To referendum to ponury żart i kpina z demokracji bezpośredniej i niestety czynnik, który obniży wartość referendum w oczach dziennikarzy, czyli ludzi wpływu i obywateli.
Nam zależy kropka p l. Merytoryczne źródło informacji.
Partnerzy kanału. Sklep Nam Zależy. Najlepsze biznesowe i gospodarcze książki dla dzieci. Nadrabiamy to, o czym milczą w szkołach. Agencja marketingowa Efectownia. Wsparcie w zakresie sprzedaży i promocji online. Dzień dobry, Wojciech Siryk, nam zależy kropka p l. Ten świat jest nasz, a dzisiaj moim i waszym gościem, znany i lubiany prezes Fundacji Pafere, Jan Kubań. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Dzisiaj mamy naprawdę gorący, świeży, bieżący temat, a mianowicie referendum, które już niedługo czeka nas w Polsce. Ale zanim zaczniemy, oczywiście standardowo kilka ogłoszeń. Przypominam o subskrybowaniu kanału, o aktywności pod filmem, kciukach w górę, komentarzach i o tym, że uwaga, uwaga, nasze książki dla najmłodszych okazały się strzałem w dziesiątkę. Wyprzedaliśmy już prawie cały pierwszy nakład. Zależy nam, żeby zrobić to możliwie najszybciej i zamówić drugi. Dlatego w opisie tego filmu czeka na Was kod rabatowy. Zostało ostatnie kilkadziesiąt kompletów. No to bierzemy się za nasz dzisiejszy temat, a mianowicie za referendum, które czeka na nas przy okazji najbliższych wyborów parlamentarnych. Chciałoby się powiedzieć, Jan Kubań zwyciężył, jest referendum, mamy demokrację bezpośrednią, czy nie do końca?
<laughs> Nie! <laughs> Nie, to jest referendum, wie pan, rządzących. Nie, i oni właśnie takie zrobili, tak? A jak przychodzi, żeby to naród zrobił, obywatele, to jest to niewykonalne. Tak? No zresztą dowodem na to jest, że przez dwadzieścia lat nie było żadnego referendum zainicjowanego oddolnie. Zacznę może temat od zapadni Swifta. Swift napisał książkę o przygody Gullivera, no i tam na dosłownie w dwóch akapitach opisał taką sytuację, że tam Liliputiandia i Be-, Beluski, Belusku, czy coś takiego, takie dwa królestwa i oni się strasznie, że tak powiem, kłócili, wojny prowadzili, ginęli ludzie, okręty topili. A o co chodziło? Otóż no, w jednym z tych, tych krajów król, znaczy był taki dekret, że tradycyjny, że należy tłuc jajka, jak się je jajko na miękko, to trzeba rozbić z tępego końca. No ale kiedyś król właśnie rozbijał z tępego końca, skaleczył się, no i wydał werdykt, że trzeba tłuc z ostrego końca. No i całe społeczeństwo się wtedy podzieliło. Jedni byli za tradycją, a inni byli za, za nowym edyktem króla. No i teraz jak pan sobie tak wyobrazi, że pan trafi tam do tego, do tej krainy i złapią pana ci ludzie, ale pan nie wie, kim oni są. Czy oni są zwolennikami tępego końca, czy ostrego. No i już pana związali i zadają panu pytanie, nie? Z którego końca będziesz tłukł jajko? No to ma pan pięćdziesiąt procent szans, że jak pan powie z ostrego, że pan przeżyje, no bo pan trafi do tych ostrych. A jeżeli pan trafi do tempo, yy, tych, tych koń-, końcówkowych, no to wtedy pana skrócą o głowę albo przerobią na kiełbasę.
No i na odwrót, prawda? Natomiast jeżeli pan powie, ludzie, przecież to nie ma żadnego znaczenia, o co wy się kłócicie, no to skrócą pana jedni i drudzy, prawda? Ja mam właśnie wrażenie, że my mieszkamy, żyjemy w takim świecie, gdzie wszyscy się kłócą o różne rzeczy, natomiast tu nie o to chodzi, nie o to w ogóle powinno chodzić, tak? Może zacznę od, ty, od tego, jak wyglądają referenda w Szwajcarii. Znaczy, po pierwsze, społeczeństwo może wyjść z taką inicjatywą, rząd może wyjść z taką inicjatywą, ale warunki mniej więcej są takie same. Tak? To nie jest tak jak u nas, że rząd sobie robi tak, czegoś mu brakuje, to sobie robi ustawę i buch, i już jest. osiemnastego czerwca bieżącego roku szwajcarski elektorat głosował nad wdrożeniem projektu O E C D G dwadzieścia dotyczącego opodatkowywania dużych grup kapitałowych. siedemdziesiąt osiem procent na tak. osiemnastego czerwca elektorat szwajcarski głosował nad ustawą federalną o celach ochrony klimatu, innowacjach i wzmocnieniu bezpieczeństwa energetycznego. I to była pośrednia kontrpropozycja do inicjatywy Glacier. Czyli tam możemy, pan może mieć swoje zdanie i zostało przegłosowane, ja trzy lata później wychodzę z kontrpropozycją i też naród to głosuje, tak? Bo te wszystkie rzeczy nie są wieczne, to jest dynamicznie się może zmieniać. Akurat oni przegłosowali w wysokości pięćdziesiąt dziewięć przecinek jedna dziesiąta procent na tak, czyli chcą tak jakby w tym kierunku e, działać. Ale jaki jest wniosek, jeżeli mamy pięćdziesiąt dziewięć głosów na tak? No, że druga część tego nie chce, tak? Czyli to nie jest tak, że całość społeczeństwa tego chce. To jest bardzo ważny sygnał dla społeczeństwa. I to jest właśnie ta główna cecha referendów, że społeczeństwo nie buja w obłokach, tylko dokładnie ma konkretnie, namacalnie podane liczby, tak? Tyle ludzi z moich tam y, współplemieńców uważa, że tak, a tylu uważa, że nie. I w tym momencie możemy, y, nie jesteśmy tak łatwo manipulowalni, jak na przykład kiedy dziennikarze mówią, że y, tutaj wszyscy Polacy chcą, tak? A tu się wcale nie okazuje, że wszyscy Polacy, tylko właśnie jakiś tam procent. Co ciekawe, w tym samym dniu, osiemnastego czerwca, szwajcarski elektorat głosował nad nowelizacją ustawy o kowid-zie, czyli tam zaostrzenie i tak dalej, i tak dalej, yy, yy, która weszła szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Czyli proszę zauważyć, oni odwołują się do ustawy, która weszła w grudniu dwudziestego drugiego, tak? szesnastego, znaczy osiemnastego czerwca, czyli po sześciu miesiącach oni wychodzą z jakąś albo uzupełnieniem, albo kontrpropozycją i mogą, i oni to robią, tak? U nas takich rzeczy w ogóle tak jakby nie ma. Teraz jakie są y, przyszłe, y, najbliższe referenda, jakie czekają Szwajcarię? Czy jesteś za uniezależnieniem się od rosyjskiego gazu i interesów?
Takie pytanie będzie konkretne. Co ciekawe, Polak, polski profesor, który pracuje gdzieś na Dalekim Wschodzie, zrobił za pomocą sztucznej inteligencji taki plakat w sensie filmu, który jeżeli ktoś tam dotknie do miejsca urny, to ta urna się otwiera, to się pojawia jakaś twarz Putina i on otwiera usta i tam trzeba wrzucić tą kopertę, także taki, taki gadżet wymyślono. No i następne referendum, jakie ma być, to konserwatywno-liberalna szwajcarska partia ludowa i tutaj Schweizerische Volkspartei, tu już pachnie, no Volks to już pachnie Hitlerem, no ale cóż, Volks to Volks, tak, to naród. Wylansowała w lipcu tego roku inicjatywę ludową o nazwie Żadnej dziesięciomilionowej Szwajcarii. Nie chcą mieć dzisiaj, bo mają bardzo duży napływ imigrantów. No i teraz chcą za pomocą tej inicjatywy, odpowiedzi, jak naród na to odpowie, chcą kontrolować i ograniczyć w następnych latach imigrację do Szwajcarii. I jak oni to uzasadniają? Chodzi o to, aby zrównoważony rozwój szwajcarskiej populacji był kontrolowany w kontekście ochrony środowiska i wydajności infrastruktury, placówek opieki zdrowotnej, edukacji oraz zabezpieczenia socjalnego. Przypomnę, że Szwajcaria ma w tej chwili około chyba sześciu czy siedmiu milionów, ale w zeszłym roku napłynęło tam sto osiemdziesiąt tysięcy imigrantów, tak? Być może jest jeszcze też uzasadnienie takie ukryte, o którym publicznie nie, nie można powiedzieć, no bo się po prostu boją, że przecież imigranci to są ludzie młodzi, tak? I oni niedługo będą decydowali w społeczeństwie, które się starzeje, tak? Czyli tych, tych autochtonów, tych Szwajcarów z dziada pradziada będzie coraz mniej, a będzie coraz więcej właśnie ludności napływowej i to ta ludność będzie decydowała o przyszłości Szwajcarii. Być może tego się boją, tak? No ale tego typu referenda inicjują. No a teraz jak wygląda referendum sterowane centralnie i referendum oddolne? No i tutaj chciałbym powiedzieć o tej naszej pierwszej, pierwszej inicjatywie. To, to nie jest referendum, ale my chcemy złożyć petycję. Przy czym myśmy tą petycję oparli o badania Instytutu w Łodzi i właśnie żeśmy zaproponowali, no, patrząc na to, że zainicjowanie oddolne referendum w Polsce jest praktycznie niemożliwe, bo to, to, to po prostu to jest niemożliwe, tak? Jeżeli partie w tej chwili mają kłopot w zgromadzeniu <clears throat> pięciu tysięcy podpisów, które wymagają PESEL-a i to wszystko musi być zapisane na kartce kaligraficznie, żeby to się dało rozczytać, to co dopiero pół miliona podpisów w ten sposób po prostu się nie da. No ale tak, zaraz przejdziemy do tych centralnie sterowanych pytań, natomiast my chcemy za, z, z, zmienić fundamentalne prawo, tak? Tak na tyle, żeby możliwość zainicjowania referendum leżała w, w możliwościach obywateli, tak? Bo w tej chwili jest to po prostu niemożliwe. W związku z tym Jeżeli obywatele inicjują jakieś referendum, to oni zadają konkretne pytania, które dotyczą ich, dotyczą, dotyczą, dotyczą całej populacji. Natomiast rządzący myślą wyłącznie o sobie, oni ustawiają prawo pod siebie. No i teraz referendum PiSu. Ja skonsultowałem to z członkami Rady Referendalnej, generatora referendów, no i uzyskałem takich kilka, kilka e, opinii, które chciałbym zacytować. Jakiś bezimien, bezimienny urzędas czy polityk napisał na kolanie. Nie było żadnej akcji w celu konstruowania pytań, ich korekty i analizy. Kwestie formułowania samego pytania. Pytanie może uzasadniać tezę, jak w tym przypadku, czy chcesz sprzedaży majątku w obce ręce. Tak? Czyli, że te pytania są pod tezę. Oczywiście jest to propaganda, znaczy to referendum ma być, e, służyć po prostu do tego, żeby większość ludzi zagłosowała na partię rządzącą. Pierwsze pytanie. I tutaj różne są te pytania, w związku z tym ja będę podawał, skąd ja wziąłem to pytanie. Radio Z i T V N dwadzieścia cztery piszą, czy popierasz wyprzedaż majątku państwowego podmiotom zagranicznym, prowadzącą do utraty kontroli Polek i Polaków nad strategicznymi sektorami gospodarki? No i
Tak, no tutaj niedawno był profesor Balcerowicz i zwrócił uwagę, że w kontekście właśnie prywatyzacji przecież można zapytać na przykład, czy popierasz utrzymanie władzy polityków nad państwowymi firmami. I to już zupełnie inaczej brzmi.
zupełnie inaczej brzmi. No to profesor Balcerowicz, Barcelo, Balcerowicz mnie wyprzedził, ale yy, dokładnie. Co to znaczy, że majątku podmiotom zagranicznym, a, może, a możemy sprzedać polskim, a potem polski może sprzedać zagranicznym, tak? To wszystko to nie jest takie proste jak tutaj, to jest typowe pytanie propagandowe. Czyli czy w takim wypadku sprzedaż nieprowadząca do utraty, utraty kontroli jest ok? Pytanie. A co ze sprzedażą z zyskiem? Tak? No jeżeli sprzedamy, będzie zysk. Jak duży musiałby być ten zysk? Co zysk? Co z majątkiem nienależącym do państwa, ale mającym strategiczne znaczenie, na przykład prywatnych autostrad czy akcji firm dostarczających prąd. Tak? Także tu tych pytań jest bardzo, bardzo dużo. No jest to typowy przykład właśnie pytania propagandowego. Czy popierasz podniesienie wieku emerytalnego, w tym przywrócenie podwyższonego do sześćdziesięciu siedmiu lat wieku emerytalnego dla kobiet i mężczyzn? To było Radio Z i T V N dwadzieścia cztery, a Infor mówi, że czy jesteś za podwyższeniem wieku emerytalnego wynoszącego dziś sześćdziesiąt lat dla kobiet i sześćdziesiąt pięć lat dla mężczyzn. No i pytanie jest, o ile ten wiek ma być podniesiony? Tak? No, no nie ma niczego. Kto za to pła- zapłaci? W jakim czasie? Na jakich zasadach? Czy to się w ogóle wiąże z reformą systemu emerytalnego? Jeżeli tak, to w jakim kształcie? Czy dla obu płci ten wiek będzie równy? A jeżeli nie, to dlaczego? Tak? Tych pytań jest masę. I teraz w Szwajcarii to wszystko jest w tych pytaniach zawarte. Tam, tam po prostu są te instrukcje, oni piszą. Ale najważniejsza jest rzecz, kto będzie to finansował i na jakich zasadach. U nas nie ma tego. Nie ma, po prostu nie ma. No a teraz Ja zadaję takie pytanie w nawiązaniu do tej zapadni Swifta, proszę Państwa. A czy ktoś w ogóle zadał pytanie, dlaczego rządzący nie dotrzymują zawartych e, obietnic w, zawartych z obywatelami umów? Przecież oni zawarli umowę ubezpieczenia, zepsuli pieniądz, tak? Czyli ten tysiąc złotych, który ja odprowadzałem dwadzieścia lat temu, w tej chwili jest na, nawet nie wiem, czy pięćset złotych wart, tak? Za tamten tysiąc złotych ja mogłem pójść dziesięciokrotnie do lekarza. W tej chwili ja do lekarza może, mogę pójść za tysiąc złotych trzy razy, tak? Czyli zostałem ewidentnie oszukany. Przez kogo? Przez tego, który spodlił monetę, który spodlił pieniądz, kto, kto dodrukował. Dokładnie przez Narodowy Bank Polski, tak? No i jest niedotrzymany. Czy ktoś o tym w ogóle pyta? Nikt nie pyta, tak? No więc mówię. I, i takie też pytanie do Państwa. Skoro Swift o tym pisał chyba dwieście lat temu, to dlaczego nie ma tego w powszechnej świadomości? Przecież to wszystko już było. Już ludzie mądrzy wpadali właśnie na takie sytuacje. A u nas ta orgia tych, tych wie pan, obrzucana się kalumniami trwa. Te, mamy w tej chwili kampanię wyborczą. No i teraz niech pan sobie wyobrazi tak. Naród wybiera dyrektora firmy, która ma produkować samochody. Nie? Pan jest jednym kandydatem, a ja jestem drugim. I moja kampania wyborcza, słuchajcie, wybierzcie mnie, bo on oszukał na akumulatorach dwa lata temu. Milion złotych. A co pan wtedy, jakiego pan
Aplikacja plus księgowy do kwadratu równa się n. To jest moje arcydzieło, akurat. To wymyślić.
pan argumentu użyje przeciwko mnie?
No uderzę w pana jakoś. Pan na hamulcach coś tam oszukał, tak.
No, proszę, no na hamulcach, nie? I, i proszę, i teraz wy macie wybrać, <laughs> niemieckie, tak, kupił.
Niemieckie pan kupił, tak.
A proszę zauważyć, jaki jest wolny rynek. Wolny rynek państwa w ogóle nie interesuje, kto jest operatorem waszego telefonu komórkowego. Wy macie za darmo rozmowy, płacicie ryczałtem sto złotych. Kiedyś się płaciło tysiąc złotych albo i lepiej. W tej chwili te ceny zeszły do, do minimalnego progu. Tak? E, dlatego i nikt w ogóle nie wnika, jak się nazywa prezes jednej firmy czy drugiej, jakie ma kłopoty, wie pan, czy ktoś go wybrał. Wolny rynek to reguluje. To są te automaty. I teraz wracamy do pierwszego pytania. Czy chcesz wyprzedaży majątku narodowego, tak? dziewięćdziesiąt procent Polaków jest za tym, żeby nie wyprzedawać, żeby to Polacy mieli w swoich rękach. A zobaczmy, telefony komórkowe, kto ma w naszych? Kto, to wiadomo, kto to ma, tak? Najważniejsze, że my jako konsumenci płacimy mało, tak? Oczywiście też trzeba zabezpieczyć e, takie interesy, żeby nasze rozmowy nie były nagrywane, a są, żeby nie były gdzieś tam magazynowane, żeby się można było do nich odwołać, a są, ale to nie, nie gwarantują ani prywatne firmy, ani państwowe firmy, tak? Tylko proszę zauważyć i teraz było w Polsce wszystko w rękach państwowych. I co?
I gucio. System się rozsypał, tak? A ludzie dalej wierzą, że jeżeli będzie w państwowych rękach, to będzie super wydajny i tak dalej, i tak dalej. Wiek emerytalny mamy omówiony. Pytanie numer trzy. Czy popierasz likwidację bariery na granicy Rzeczpospolitej Polskiej z Republiką Białorusi? No i tutaj wie pan, to jest też takie pytanie. A co z ekonomią? Czy, czy, czy to ma oznaczać, że bariera będzie studnią bez dna, że rząd będzie mógł prać tam pieniądze, będzie mówił piętnaście miliardów, szesnaście tam pierdyliardów, to jest zdaje się jednostka Mentzena, tak, nowa, pierdyliardów, tam trzeba, bo trzeba budować, to musimy tam, no wie pan, takie, takie właśnie pytania są. Czy popierasz przyjęcie tysięcy nielegalnych imigrantów z Bliskiego Wschodu, Afryki zgodnie z przymusowym mechanizmem relokacji narzuconym przez biurokrację europejską? Czy w takim przypadku przyjęcie tych migrantów jest ok? A co z imigrantami z innych rejonów, na przykład, nie wiem, z Alaski? Czy imigranci z Bliskiego Wschodu i Afryki, ale bez mechanizmu relokacji są w porządku? Jakie środki zapobiegawcze będą stosowane? Jaką moc mamy, aby zatrzymać ten mechanizm? Czy będziemy odmawiać zapłat kwot, które nam odliczą od innych dotacji? I tak dalej, i tak dalej. Takich pytań jest masę. Nie odpowiadają. To nie są dobrze przygotowane e, pytania referendalne. Podsumowanie. Znowu eksperci z Rady Referendalnej. To referendum to ponury żart i kpina z demokracji bezpośredniej i niestety czynnik, który obniży wartość referendum w oczach dziennikarzy, czyli ludzi wpływu i obywateli, czyli tych, którzy mieliby w tych referendach brać udział. Pytania zostały wybrane według nie, niewiadomego klucza, a cała ta akcja jest niczym innym, tylko elementem kampanii wyborczej PiSu za pieniądze obywateli dla niepoznaki ubranym w schlebianie suwerenom. W ten tradycyjny sposób, jak teraz, z komisjami wyborczymi referendum jest możliwe do zorganizowania tylko przez rządzących. Musimy wprowadzić jakąś inną formę taniej organizacji referendów. Tu z pomocą przychodzi elektronik, ale potrzebna, potrzeba zmiany przepisów dotyczy RODO, czyli podpisu elektronicznego, żeby móc spokojnie robić referenda elektronicznie. I powiem panu przykład. Mamy referendum w Krakowie o likwidację, znaczy to jest petycja uchwałodawcza. Tam zebrano elektronicznie trzy tysiące podpisów. Wczoraj było trzy i pół tysiąca podpisów. My na kartkach żeśmy zebrali tysiąc sto. No bo trzeba kartkę zrobić, trzeba pójść do znajomych, trzeba to podpisać, tak? Trzeba to zrobić dobrze, ktoś to potem będzie weryfikował. A tam wchodzi pan, uwierzytelnia się pan bankiem i jest załatwione, tak? W jakim wieku my żyjemy, tak? Tak, tak. I teraz jeszcze taka uwaga, że Sejm zarządził referendum, w której Polacy będą mogli wypowiedzieć się w sprawie mechanizmu przymusowej relokacji migrantów do Unii Europejskiej. Tymczasem Unia stoi o krok od wewnętrznej reformy, która pozbawi nasze referendum większego znaczenia. Tak, także to no właśnie o tym trzeba by było mówić, a nie o tym, nie o tym, e, jakie są te tematy i tak dalej.
Jarosław Kaczyński o demokracji bezpośredniej. Tu jest właśnie niesamowita rzecz. Otóż Jarosław Kaczyński bodajże w Koninie, na, na konwen- konwencji w, w Koninie, ja tu będę go cytował. Kolejną wartością, która jest dla nas ogromnie ważna, jest wolność, która wiąże się z demokracją. Otóż każdy człowiek musi mieć swoją sferę wolności, w której może się na różne sposoby, zgodnie ze swoimi zdolnościami, ze swoimi uczuciami, chęciami i ambicjami realizować. Podkreślił też Jarosław Kaczyński, że nie jest zadaniem państwa ani zadaniem jakichś grup społecznych czy nawet pojedynczych osób, by tę wolność odbierać. My tej wolności bronimy, znaczy rządzący, ale ona może funkcjonować realnie tylko w połączeniu z demokracją, czyli wolnością, można powiedzieć, partycypacyjną, polegającą na tym, że się po prostu uczestniczy we władzy, albo bezpośrednio, tak jak w referendum, albo pośrednio poprzez wybory. No ale napiszmy bezpośrednio, jak w referendum zainicjowanym przez rządzących, bo, bo zainicjowanie przez obywateli jest po prostu fizycznie niemożliwe, tak? Także no lipa. Dziś jest tendencja do tego, by to wszystko kwestionować, by przekazywać władzę różnego rodzaju instytucjom, które są poza jakąkolwiek kontrolą. Nikt ich nie wybiera, nikt im nic nie może zrobić, bo najczęściej to jest tendencja dzisiaj całej naszej cywilizacji, bardzo mocno występującą, bardzo mocno występującą. A tymi instytucjami są między innymi sądy. No i co? Przez osiem lat teraz narzeka na sądy, a przez osiem lat nic nie, nie zostało zrobione, tak? Też taka uwaga na marginesie, żeby zostać sędzią w Szwajcarii, trzeba być wybranym i wcale nie trzeba mieć yy, wykształcenia prawniczego. I jest się sędzią. Ludzie po prostu mają do takich ludzi zaufanie. Yy, My tego rodzaju dążenia, wszystko jedno, czy to chodzi o sądy, czy o jakieś inne instytucje, jakieś środowiska, jakieś tak zwane elity, odrzucamy. Władza jest w ręku narodu. Świetnie powiedziane, nie? Fajnie, no ja bym się nawet czegoś takiego nie powstydził. No ale przez te osiem lat nie, niczego nie zrobili. No i ja, proszę spojrzeć, jaki to jest w ogóle fajny mechanizm. Taki, tak właśnie mamy te wybory, potem wybieramy tą władzę, oni tutaj nami rządzą i tak dalej. osiem lat nic nie zrobili. Taki niegłupi gość dwa tysiące lat temu powiedział, no, no ale nie,
Czy coś tam zrobili, ale chyba nie w sprawie
Było sobie dwóch inżynierów projektujących konstrukcje żelbetowe. Andrzej robił za niskie stawki i zawsze wszystko
demokracji bezpośredniej.
no nie, dokładnie, nie w sprawie demokracji bezpośredniej, tak, bo ja tutaj o tym mówię. Taki niegłupi gość, yy, ja bym powiedział, że z punktu widzenia naukowego to chyba najmądrzejszy naukowiec na całym wszechczasów, nie? No bo jest najczęściej cytowany, yy, powiedział tak, po owocach sądzić ich będziecie, nie? Czyli dał taką instrukcję, żeby nie patrzeć, co ludzie gadają, co mówią, tylko żeby zobaczyć, jakie są efekty pracy tych ludzi, jakie są owoce tej pracy.
A ludziska owoców nie widzą, tak? Tylko nadal łapią się, dają się jak ryby złapać na robaki złożone z obietnic. Wie pan? No i tak to jest. Ja po prostu tego nie rozumiem. Dla mnie to jest, to jest właśnie ten matrix, taki, taki, no ten obłęd taki tych ludzi, którzy się reprezentują, wie pan, frakcję, która tłucze z tępego końca, frakcję, która tłucze z ostrego, a przecież tu nie o to chodzi. Tu chodzi o to, żeby ograniczyć władzę. Żeby oczywiście władza jest potrzebna, tak? Jest dylemat Madisona, ile władzy powinna mieć władza, żeby dobrze, sprawnie rządzić, ale ile władza, znaczy, ale jakie prerogatywy powinni mieć ludzie, obywatele, żeby władza władzy nie nadużyła, tak? No bo przecież przypadki nadużywania władzy są pełne, a naj, najlepszym w zasadzie takim fundamentalnym narzędziem do ograniczenia właśnie psucia się władzy w demokracji jest to, że nie można wybrać dłużej niż, niż dwie kadencje, tak? No i, i to jest to ograniczenie. No ale teraz jest takie pytanie, wie pan, takie podsumowanie w ogóle tego wszystkiego, tych pytań, tego, tej całej sytuacji, która się dzieje. Czy naród w ogóle rozumie tą demokrację bezpośrednią i czy on w ogóle ją chce? No bo to trzeba, wie pan, tą kartkę wziąć, coś tam podpisać, zastanowić się nad tym pytaniem, zadać jakieś pytanie. No a nasi dziennikarze to są, wie pan, znaczy ja mówię o dziennikarzach, broń Boże, nie mówię o panu, ale mówię o dziennikarzach głównego nurtu, no to jak się popatrzy w ten telewizor, no to, to po prostu oni mają rozumowanie na poziomie, nie wiem, ósmej klasy szkoły podstawowej.
Wydaje mi się, że większość ma gdzieś to referendum.
Mhm.
Po pierwsze z uwagi na jego wątpliwy charakter, a po drugie dlatego, może nawet przede wszystkim dlatego, że w tym momencie i tak najistotniejszy jest wynik wyborów parlamentarnych, bo tam może zaważyć bardzo mała liczba głosów czy posłów, więc to, to jest to, co ludzi rozgrzewa. Tam referendum w dodatku takie powiedzmy trochę fikcyjne, no kogo to obchodzi teraz?
No tak, tylko proszę państwa, Polską będą rządzili facet, który zrobił przekręt na akumulatorach, albo facet, który zrobił przekręt na hamulcach, tak?
No tak.
No tak. No i jak będą rządzili? No dalej będą robili te przekręty.
A pan zagłosuje w tym referendum, nie zagłosuje, pobierze kartę, nie pobierze, jak pan do tego podchodzi?
Wie pan co, ja sam nie wiem, e, trudno mi powiedzieć. Nie wiem, jeszcze, jeszcze się nie zastanawiałem. Znaczy, e, w ostatnich wyborach prezydenckich e, świadomie nie wziąłem udziału, tak, bo nie chciałem ani na jedną osobę, ani na drugą oddać swojego głosu. No i opłaciłem to utratą takiego bliskiego znajomego, który stwierdził, że, że powinienem głosować na faceta B, a nie na faceta A, a że to, że ja nie chcę ani na jednego, ani na drugiego, to jest zdrada ojczyzny Polski w ogóle i tak dalej, i tak dalej. Także, także no trudno, ale jak był takim znajomym, że, że Te, właśnie, że trzymając się tego tłuczenia tępego końca, nie zrozumiał, że ja jestem zupełnie tak jakby poza tym, że to, to nie o to w rządzeniu Polską chodzi, nie zrozumiał, no to po prostu trudno, nie będzie moim znajomym, a ja jego i tyle.
Czyli podsumowując, yy, czy ktoś pobiera tę kartę, czy nie pobiera, czy zagłosuje, nie zagłosuje, to jest drugorzędne, po prostu to referendum ma niewiele, czy nic nie ma wspólnego z demokracją bezpośrednią.
No bo to, wie pan, to jest, to jest po prostu pytanie, czy będziemy tłukli z tępego końca, czy z ostrego końca, tak? A tu nie o to chodzi. Tłuczenie z jednego i z drugiego jest tak samo w przypadku jajek dobre, tak? Natomiast wybór kandydata, który kradnie <laughs> akumulatory albo kradnie e, hamulce, jest zły, tak? No ale no niestety, tak, tak to wygląda, tak, tak działa ten system. Nie ma znanych w automatyce sprzężeń zwrotnych, czyli mechanizmów, które regulują pewne rzeczy, a wręcz przeciwnie, tendencja, jak, jak widać w tej chwili, jest raczej jest sprzężenie dodatnie, coraz więcej obiecują, tak? No już, już, już się zaczynają pojawiać artykuły, ile nas to wszystko będzie kosztowało, nas, to znaczy ludzi, którzy młodych, którzy pracują, którzy to wszystko wypracowują, tak? To samo mieliśmy za P R L u. Nie zostały wyciągnięte żadne wnioski, tak? Nikt tego nie podsumował. Dalej jedziemy na tego typu emocjach, tego typu niezrozumieniu procesów społecznych, żądzy władzy niczym nieograniczonej i systemach wyborczych, które są do bani. Te systemy betonują scenę polityczną, nie mogą wchodzić nowe podmioty, tak? I jaka będzie sytuacja? Nie wiem, niedługo, zdaje się, opublikujemy wywiad z panią Ruth Richardson, tak? I ona wtedy, znaczy w rozmowie ze mną powiedziała, bo ona, to dla, dla Państwa gorąco zapraszam na ten wywiad, bardzo ciekawy. Ruth Richardson była chyba premierem Nowej Zelandii w latach osiemdziesiątych ubiegłego wieku i wyciągnęła ten kraj wraz z politykiem opcji przeciwnej, wyciągnęli ten kraj z takiej recesji, totalnej recesji gospodarczej. Oni nawet porównywali, że ta recesja była porównywalna do, do tego, co myśmy mieli w P R L u. I ona powiedziała pod koniec tego wywiadu, no, że najlepszą sytuacją jest, kiedy jedna partia w parlamencie ma przewagę, bo wtedy może przeprowadzać istotne przepisy i tak dalej, jakieś ustawy. No ja wtedy się żachnąłem, no bo my, my mieliśmy już taką, mamy taką sytuację i to powoduje, że właśnie ta, ten, ta pojedyncza partia robi te ustawy pod siebie. No mamy jedną sytuację, że właśnie, czyli mamy większość, robią pod siebie. A jak mamy, że nie ma większości, no to wtedy są kłótnie, tak? I wtedy się mówi, że demokracja jest do niczego, bo się kłócą, bo nie potrafią podjąć jednej wspólnej decyzji i tak dalej. I dlatego są potrzebne referenda, tak? Oddolnie inicjowane, żeby tą hołotę odstawić po prostu od rządzenia. Bo człowiek, który zrobił przekręt na akumulatorach, nie jest lepszy w zarządzaniu firmą motoryzacyjną od gościa, który robił przekręt na hamulcach. Naprawdę, no.
Mocno i dosadnie na sam koniec, to ja przypomnę jeszcze tylko o aktywności pod filmem, o pytaniach, o komentarzach, no i oczywiście o tym, że zostało ostatnie kilkadziesiąt kompletów w niższej cenie, kod rabatowy w opisie filmu. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Jeśli chcesz, żeby Twoja firma została partnerem kanału Nam Zależy lub jeśli chcesz wystąpić na naszym kanale, zachęcam.